Cześć wszystkim, tu Atenka i chciałabym Wam dzisiaj opowiedzieć o nowej animacji na Netflix Yakuza w fartuszku. Tytuł oryginału to Gokushufudo. Oryginalnie to jest manga napisana przez Kousuke Oono. Natomiast została w tym roku zekranizowana przez Netflixa i jest super! Ale nie uprzedzając faktów, należy na dobry początek powiedzieć, że to absolutnie nie jest historia dla każdego. O czym jest Yakuza w fartuszku? Głównym bohaterem jest Tatsu. To japoński gangster, czyli Yakuza, absolutnie legendarny, którego nazywają nieśmiertelnym smokiem i który w ciągu jednego dnia zabił iluś głównych przeciwników swojego klanu gangsterskiego i to całkowicie bez broni. I ten niesamowity, heroiczny i brutalny Yakuza postanowił, że właściwie on chyba jednak powinien zmienić zawód, w związku z tym spotkał miłość swojego życia, wziął ślub i postanowił zostać panem domu, albo nawet perfekcyjnym panem domu. I tak, jeżeli słuchając tej historii myślicie, ale że co? To tak, to prawdopodobnie nie jest historia dla Was. I to trzeba od razu powiedzieć, że Yakuza w fartuszku, którego ja kocham ten miniserial, absolutnie go kocham, ale to nie jest serial dla każdego. Yakuza w fartuszku to serial animowany składający się w tej chwili z 5 odcinków, każdy po około 20 minut. Każdy z tych odcinków zawiera w sobie między 4 a 6 krótkich historii z życia głównego bohatera, byłego brutalnego jakuzy, który postanowił zostać perfekcyjnym panem domu. I twórcy zakładają, że jeżeli sięgnąłeś po ten serial, to kojarzysz tropy kulturowe z popkultury japońskiej dotyczącej jakuzy. Najprawdopodobniej grałeś w co najmniej jedną z gier serii, albo oglądałeś serial, albo czytałeś komiksy poświęcone jakuzom. Zakładają, że jeżeli będą ci pokazywali pojedyncze ruchy bohaterów, czy pojedyncze słowa, ty natychmiast skojarzysz je od razu z całą plejadą i długimi scenami.
Tak samo, bo autorzy tego serialu zakładają, że znasz popkulturowy trop japońskiej pani domu, że będziesz rozumiał wszelkie skojarzenia, które a propos tego się pojawiają, że nie będą ci musieli tłumaczyć, kim jest na przykład pani prezes od spółdzielni mieszkaniowej w ramach tej japońskiej społeczności, że nie będą ci tłumaczyli, dlaczego Tatsu na przykład zajmuje się w wolnych chwilach garncarstwem. A jeśli idzie o świat jakuzów, to nie będą ci musieli tłumaczyć, dlaczego jeden z bohaterów zwraca się do Tatsu per aniki, czyli starszy bracie, bo jeżeli kojarzysz te dwa tropy kulturowe, to ty będziesz wiedział, co to jedno słowo oznacza i jaka jest relacja jednego bohatera do drugiego. I mając te dwa tropy w ręce, twórcy robią, wrzucają to razem i powstaje z tego niesamowita wybuchowa mieszanka, przy której wyjesz ze śmiechu. Jeżeli kochasz serię na przykład Yakuza, gdzie dokładnie te same tropy, czyli ta taka brutalność i honorowe teksty o braterstwie świata Jakuzów funkcjonują zaraz obok prześmiesznych misji pobocznych, to natychmiast załapiesz dowcip i cały charakter Jakuzy w fartuszku. Tak jak powiedziałam, to nie jest serial dla każdego. Żeby się na nim dobrze bawić, trzeba wiedzieć, do czego serial się odwołuje, do jakich tropów popkulturowych i na tyle sprawnie poruszać się w popkulturze japońskiej, że natychmiast macie ileś skojarzeń na praktycznie każdą pojedynczą scenę w tym serialu. Nie jest to serial ładny. Animacja przypomina trochę taki półruchomy komiks. Trzeba się trochę do tego przyzwyczaić, ale moim zdaniem warto. Na pewno nie jest to też serial dla kogoś, kto do tej pory nie miał do czynienia z popkulturą japońską albo nie czuje się pewnie ani w tropie gangsterów japońskich, honorowych klanów Yakuza, ani nie czuje się pewnie w tropie japońskich pań domu, bo twórcy nic tutaj nie tłumaczą. Ty musisz wiedzieć, o czym oni mówią i z połączenia tych dwóch rzeczy śmiać się przez cały czas. Więc nie polecam go tym, którzy nie lubią popkultury japońskiej, ale dla tych, którzy ją kochają pełnym sercem. Słuchajcie, to jest 5 tłustych gwiazdek. To jest serial, który wybija się wśród dobrych seriali. To jest coś, co jest Wam potrzebne na trudny czas pandemii, tylko żeby włączyć i na chwilę zapomnieć i śmiać się do momentu, aż brzuch będzie Was bardzo, bardzo bolał. Super. Dzięki bardzo i do zobaczenia przy następnym serialu. Cześć!